Po rozwodzie mojej córki długo myślałam, że wszystko, co było wcześniej, powinno się zakończyć raz na zawsze. Rodzina się rozpada, ludzie idą w swoje strony, a wspomnienia zostają w szufladach, do których rzadko się zagląda. Tak przynajmniej uczono mnie przez całe życie. A jednak los postanowił inaczej i z czasem zrozumiałam, że nie wszystkie więzi da się przeciąć jednym ruchem, nawet jeśli papier mówi, że małżeństwo już nie istnieje. Mój były zięć po rozwodzie został sam. Widziałam to w jego oczach, gdy przypadkiem spotkaliśmy się w sklepie osiedlowym. Nie było w nim złości ani pretensji, raczej cicha pustka i zmęczenie. Pomyślałam wtedy, że niezależnie od wszystkiego był częścią mojej rodziny przez wiele lat. Jadł przy moim stole, pomagał mi nosić zakupy, słuchał moich opowieści. Tego nie da się wymazać tylko dlatego, że życie mojej córki potoczyło się inaczej. Zaczęliśmy rozmawiać częściej, najpierw krótko, potem coraz dłużej. Bez wielkich słów, bez dramatów. Zauważyłam, że te rozmowy dawały mi spokój, jakiego dawno nie czułam. W moim wieku człowiek coraz częściej patrzy wstecz i zadaje sobie pytanie, co tak naprawdę ma znaczenie. Dla mnie było to poczucie, że nie jestem sama i że ktoś jeszcze pamięta, kim byłam, zanim stałam się tylko starszą kobietą w bloku. Z czasem nasze relacje stały się naturalne. Pomagał mi w drobnych sprawach, a ja czułam się potrzebna. Nie chodziło o żadne wielkie gesty, raczej o codzienność, zakupy, rozmowy przy herbacie, wspólne milczenie. W tym wszystkim było coś kojącego, coś, co przypominało mi, że życie nie kończy się na jednym rozczarowaniu. Wiedziałam, że nie wszyscy zrozumieliby taką bliskość. Wiele osób uważa, że po rozwodzie należy odciąć się od wszystkiego, co było wcześniej. Ja jednak czułam, że to byłoby wbrew mnie samej. Zbyt wiele lat przeżyliśmy obok siebie, zbyt wiele wspomnień, by udawać obcych. Ta relacja nie była buntem ani prowokacją, raczej cichą próbą ocalenia czegoś dobrego w świecie, który często bywa okrutny. Z każdym tygodniem coraz wyraźniej widziałam, że to, co nas łączy, ma głębszy sens. Były zięć przestał być tylko cieniem przeszłości, a stał się kimś, kto wnosił do mojego życia nową jakość. Nie wiedziałam jeszcze, dokąd nas to zaprowadzi, ale czułam, że ta historia dopiero się zaczyna. I właśnie ta niepewność sprawiała, że nie mogłam przestać o tym myśleć. Im dłużej trwała ta nowa codzienność, tym częściej łapałam się na myśli, że los daje nam drugie szanse w najbardziej nieoczekiwany sposób. Nie planowałam tego, nie szukałam. Po prostu dzień po dniu zauważałam, że obecność mojego byłego zięcia wypełnia ciszę, która od dawna mieszkała w moim mieszkaniu. Ciszę po dorosłych dzieciach, po dawnych obowiązkach, po latach, gdy ktoś zawsze na mnie czekał. Zaczęłam uważniej przyglądać się samej sobie.
W moim wieku łatwo zniknąć w tle, stać się kimś, kogo się nie pyta o zdanie. A przy nim znów czułam się wysłuchana. Opowiadałam o swoim życiu, o wyborach, których nie zawsze byłam dumna, o marzeniach, które kiedyś wydawały się zbyt śmiałe. On słuchał uważnie, bez ocen, bez pośpiechu. To było coś, czego dawno nie doświadczałam. Widziałam też, jak on powoli się zmienia. Rozwód zostawił w nim ślad, ale z każdym spotkaniem był spokojniejszy. Jakby te rozmowy pomagały nam obojgu uporządkować przeszłość. Nie było w tym nic niewłaściwego, raczej wspólna droga ku zrozumieniu, że życie potrafi zabrać, ale też oddać w innej formie. Zaczęłam się zastanawiać, co opowiedziałaby moja córka, gdyby wiedziała, jak bliskie stały się nasze relacje. To była trudna myśl. Z jednej strony byłam matką, z drugiej kobietą, która też ma prawo do swoich uczuć i potrzeb. W moim wieku granice między tymi rolami bywają szczególnie skomplikowane. Wiele razy zadawałam sobie pytanie, czy robię dobrze, czy nie przekraczam czegoś, czego nie powinnam. Odpowiedzi jednak nie były czarno-białe. Najbardziej zaskoczyło mnie to, jak bardzo zaczęłam czekać na tę chwilę. Nie z ekscytacją, raczej z cichą radością. Wiedziałam, że ktoś zapuka do drzwi, że usiądziemy przy stole, że znów poczuję się częścią czyjegoś życia. Dla widza z zewnątrz mogło to wyglądać zwyczajnie, ale dla mnie było jak powrót do świata, z którego powoli się wycofywałam. Z czasem zaczęłam rozumieć, że ta relacja stawia mnie przed ważnym wyborem. Czy pozwolę sobie na szczerość wobec samej siebie, czy znów schowam się za rolami i oczekiwaniami innych? Wiedziałam, że finał tej historii będzie wymagał ode mnie odwagi. Jeszcze nie wiedziałam, jaką decyzję podejmę, ale czułam, że zbliża się moment, który wszystko zmieni. Z każdym kolejnym dniem coraz wyraźniej czułam, że nie da się już wrócić do dawnej obojętności. To, co miało być tylko spokojnym podtrzymaniem kontaktu po rozwodzie, stało się czymś głębszym i bardziej wymagającym. Zaczęłam zauważać drobne szczegóły, na które wcześniej nie zwracałam uwagi. Sposób, w jaki skupiał się, gdy coś naprawiał, ciszę, która między nami nie była nie, lecz naturalna, oraz to, jak bardzo liczyłam się dla niego w codziennych decyzjach. Jednocześnie rosło we mnie napięcie. Wiedziałam, że takie relacje nie są łatwe do wytłumaczenia, szczególnie ludziom w naszym wieku, którzy przyzwyczajeni są do jasnych ról i granic. Coraz częściej myślałam o tym, jak cienka bywa linia między tym, co akceptowalne, a tym, co oceniane. Nie bałam się plotek, bardziej obawiałam się własnych wątpliwości. Czy to, co czuję, jest potrzebą bliskości, czy może próbą wypełnienia pustki po latach poświęconych innym? Zaczęłam porządkować swoje życie inaczej niż dotąd.
Mniej automatycznie, bardziej świadomie. Zauważyłam, że dbam o siebie z nową uważnością, że znów mam w sobie energię do planowania, nawet jeśli są to tylko drobne sprawy. Ta zmiana przyszła cicho, bez wielkich deklaracji, ale była wyraźna. Jakby obecność byłego zięcia przypominała mi, że nadal jestem kobietą, a nie tylko matką i babcią. Jednocześnie nie opuszczało mnie poczucie odpowiedzialności. Wiedziałam, że każda decyzja niesie konsekwencje, których nie da się cofnąć. Myśl o mojej córce wracała regularnie, jak echo, które nie pozwala zapomnieć o przeszłości. Zaczęłam się zastanawiać, czy prawda zawsze musi zostać wypowiedziana, czy czasem milczenie bywa formą ochrony. Te pytania nie miały prostych odpowiedzi, a ja czułam, że zbliżam się do granicy, za którą wszystko może wyglądać inaczej. Najtrudniejsze były wieczory, gdy zostawałam sama. Wtedy myśli stawały się głośniejsze, a serce cięższe. Analizowałam każdy gest, każde spotkanie, próbując zrozumieć, dokąd to wszystko zmierza. Jednocześnie wiedziałam, że nie chcę uciekać. Zbyt długo w życiu rezygnowałam z siebie, wybierając spokój kosztem prawdy. Czułam, że finał tej historii nie będzie ani prosty, ani oczywisty. Wiedziałam jednak jedno, niezależnie od tego, co się wydarzy, ta relacja już mnie zmieniła. A to oznaczało, że wkrótce będę musiała podjąć decyzję, która zamknie jeden etap i otworzy kolejny. Finał tej historii nie przyszedł nagle, bez zapowiedzi. Raczej dojrzewał we mnie powoli, jak decyzja, której nie da się już dłużej odkładać. Zrozumiałam, że nie mogę żyć w ciągłym zawieszeniu, w półcieniach i niedopowiedzeniach. W moim wieku czas staje się zbyt cenny, by marnować go na udawanie przed samą sobą. Pewnego dnia uświadomiłam sobie, że to, co nas łączy, nie jest ucieczką od przeszłości ani próbą jej naprawienia. To było coś innego, spokojna, dojrzała więź oparta na wzajemnym szacunku, zrozumieniu i potrzebie bycia dla kogoś ważnym. Nie musiałam tego nazywać, nie potrzebowałam etykiet. Wystarczyło mi poczucie, że oboje odnaleźliśmy w tej relacji coś, co dawało nam równowagę. Najtrudniejsze było pogodzenie się z myślą, że nie każdy to zaakceptuje. Ale z czasem zrozumiałam, że nie żyję po to, by spełniać cudze oczekiwania. Przez wiele lat byłam przede wszystkim matką, żoną, podporą dla innych. Teraz po raz pierwszy od dawna pozwoliłam sobie być po prostu sobą, kobietą, która ma prawo do spokoju i bliskości. Nie podjęłam decyzji pod wpływem impulsu. To była świadoma zgoda na to, by nie odcinać się od czegoś dobrego tylko dlatego, że nie pasuje do schematów. Wiedziałam, że życie rzadko układa się według prostych zasad, a prawdziwe wybory często wymagają odwagi, zwłaszcza wtedy, gdy są ciche i pozbawione świadków. Z czasem napięcie we mnie opadło.
Przestałam analizować każdy gest, każde spojrzenie. Zamiast tego nauczyłam się być tu i teraz. Doceniać zwykłe dni, spokojne poranki i wieczory bez lęku. Zrozumiałam, że relacje nie zawsze muszą prowadzić do wielkich deklaracji, by mieć sens. Czasem wystarczy, że przynoszą ulgę i poczucie, że życie nadal ma smak. Patrząc wstecz, widzę, jak bardzo ta historia mnie zmieniła. Nauczyła mnie, że po rozczarowaniach i stratach wciąż można odnaleźć coś wartościowego. Że wiek nie zamyka drzwi do nowych doświadczeń, a przeszłość nie musi być ciężarem, jeśli potrafimy spojrzeć na nią z dystansem. Dziś nie żałuję żadnego kroku. Wiem, że wybrałam zgodę ze sobą, a to najważniejsze, co można dać samemu sobie. Ta opowieść nie kończy się dramatem ani sensacją. Kończy się spokojem. A dla mnie to najpiękniejszy możliwy finał.